Cześć kochani, witam się z Wami na moim kanale i ja jestem Asia i dzisiaj powiem Wam na temat filmu, który Wy już widzicie po tytule, co to będzie, ale zaraz Wam poopowiadam, co mnie skłoniło, żeby taki film w ogóle nagrać. Kanał prowadzę od prawie 3 lat i od tego czasu dla Was nagrywam. Kiedyś, kiedy robiłam zakupy lumpeksowe, to najpierw Wam pokazywałam w jednym filmie te zakupy, a w drugim filmie robiłam taki zbiór różnych stylówek. To był bardzo fajny format i ja dzięki temu miałam dwa filmy, a nie jeden dla Was, tak jak dotychczas to jest. Ale stwierdziłam, że kurczę, robiliśmy z Pawłem styl 365, który przerwaliśmy z różnych względów, a ja chciałabym wrócić do robienia stylówek, tym bardziej, że wiele pięknych rzeczy nowych trafiło do mojej szafy, dlatego tutaj, jak widzicie listę, jest 11, ale tak strzelam w 10 stylówek chciałabym dla Was zrobić właśnie, w których zawsze minimum jedna rzecz będzie z lumpeksu. Także jeśli taki format Was interesuje, to zapraszam do oglądania dalej. Kawusia, herbatka, cokolwiek do picia w dłoń i zabieramy się za oglądanie, a żebyście Wy się również nie obijali, to zapraszam Was do zostawienia łapek w górę i subskrypcji tego kanału. Pamiętajcie, że na każdym dziesiątkę jedziemy do innego miasta w Polsce i robimy filmy, robimy duże zakupy lumpeksowe. Także ja Was serdecznie zachęcam, zapraszam. Wbijamy pierwszą dyszkę, a później następną i następną i następną. Pierwsza stylówka to jest jeden z moich ulubionych looków ostatnio i na pewno Paweł mi to potwierdzi, że od momentu jak trafiłam na dwie zarąbiste koszule, jedną zieloną, jedną właśnie różową, w których bardzo często ostatnio występuję. Zieloną stylizuję do praktycznie wszystkiego, tą również. Uwielbiam, uwielbiam tą stylówę i to jest taki mój zamiennik, wiecie, bluzy i <laughs> dresów, naprawdę. I chcę Wam pokazać, że po pierwsze, to wszystko oprócz dodatków jest z lumpeksu, czyli dżinsy, koszula, płaszczyk również, to jest ten kultowy płaszczyk, a tylko dodatki są kupione gdzieś tam w sieciówkach, buty również. Pokażę Wam zaraz zbliżenie również na moje biżu. Bardzo dużą uwagę do tego przykuwam, ale właśnie chcę Wam również pokazać i Wy z boku ekranu widzicie w tej chwili trzy różne opcje, czyli mnie właśnie w płaszczyku z różową torebką, czyli taki bardziej kolorowy look wiosenny, taki, który chyba mi się najbardziej podoba. Później mamy beżową, czyli coś neutralnego, bardziej klasycznego. Jest to taki look dla osób, które nie chcą tyle koloru sobie wrzucać. No a szara torebka to w ogóle mało widoczny dodatek, ale jednak z twistem, bo tutaj te srebrne ćwieki i tak dalej robią, plus taka ciekawa forma kuferkowa, czyli te trzy opcje właśnie chcę Wam zaprezentować. Znowu koszula, tym razem ta zielona w roli głównej, którą uwielbiam i właśnie stylizuję ją na różne możliwe sposoby.
Tym razem widzicie ją po prostu zawiązaną sobie o w pasie. Tył jest wsadzony w spodnie i tak fajnie zbluzowany, dzięki czemu ta koszula ma unikatową formę, ja uważam. Bardzo długie i duże rękawy, które też dodają jej uroku. Możemy sobie oczywiście je podciągnąć i tutaj jeszcze dodatkowo zrobić w ten sposób, co też bardzo fajnie wygląda. I do tego dodatki. Dodatki, czyli jakby baza to jest nasza koszula i do tego dobrałam klasyczne, najzwyklejsze wide legi. Spodnie występowały w jednym z filmów z H&M-u, mierzymy jeansy i tam właśnie je pokazywałam, także jeśli będziecie zainteresowani, to tam zapraszam. Buty to jest ten najnowszy zakup z Zary, te na platformie, bardzo fajne i mega wygodne. I do tego dobrałam dodatki, czyli jest torebeczka z Reserved, ja ją sobie zostawiłam i właśnie super mi się tutaj będzie spisywać do tych stylizacji. No i trench Zara, którego chyba nie muszę Wam specjalnie przedstawiać, bo jest to jeden z ostatnich wiralowych ciuchów. Bardzo fajny look, tak naprawdę wszędzie, bo jak wystylizujemy inaczej koszulę, to i do pracy, do biura się nada. No może nie w takiej formie mocno, wiecie, biuściastej i z pokazanym troszeczkę pępuszkiem, ale no ja tak akurat lubię nosić. Stylóweczka na sportowo, na zakupy, na spacer, gdziekolwiek chcecie. Dla mnie wiecie, że również do życia i do pracy. Mam na sobie, zacznijmy od dołu, buty Zara i są to te na platformie. Słuchajcie, to są tak uniwersalne buty, że pasują naprawdę do wszystkiego. Jeśli chodzi o spodnie jeansowe, jest to Zara i są to wide legi. To jest jeden z moich ulubionych spodni, fasonu spodni z Zary. Bluzeczka, pewnie poznajecie, jest to właśnie z lumpeksu ciuszek, Collusion, ona ma z przodu i z tyłu to duże logo. Ja ją sobie wystylizowałam w ten sposób, że właśnie sobie pozawijałam tutaj rękawki z jednej i z drugiej strony i wsadziłam pod stanik po całości. Dzięki temu właśnie mamy taki efekt zbluzowania, który bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Nie dodaję paska celowo, żeby tutaj już się za dużo nie działo. Nie pasuje mi to jakoś specjalnie. Jeśli chodzi o biżu, to zaraz Wam pokażę. Przy poprzedniej nie mieliście, bo tam praktycznie nic się nie zmieniło, dlatego celowo już nie wplataliśmy tego, ale tym razem dołożyłam coś następnego, więc za chwilę Wam to zaprezentuję. No a jeśli chodzi o katanę i torebkę, to katana jest to nowa kolekcja z Zary. Przepiękny kolor jeansu, dodatki różowe. To jest stylowa tej katany nie dla każdego, bo przerysowane kieszenie robią takiego robotnika. Bardzo mi się podoba, ja jestem taka mocno luzacka i najlepiej się w czymś takim czuję i do tego idealnie przypasowała mi torebka z <laughs> firmy Mac coś tam, coś tam. <laughs> Ale ona też już ma ileś tam czasu. Wszystkie te rzeczy, które ja Wam pokazuję, z reguły mieliście już w filmach wcześniejszych, dlatego właśnie zachęcam Was, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi filmami. Włoski rozpuszczone z powrotem i stylóweczka iście letnio-wiosenna. Kolory. No jak jest słońce i jest już wiosna, to po prostu ja chłonę te kolory. Tak więc cała stylowa, bluzeczka i spodnie to jest lumpeks. I to, i to to jest Primark. To kosztowało chyba około 15 zł, a spodnie całą piątkę. Spodnie to jest mój top of the top ostatnich zakupów lumpeksowych. Do tego ja dopasowałam znowu buty na platformie Zary i chcę Wam również tutaj przy okazji pokazać, że naprawdę niewiele potrzeba. Czasami tych podstawowych rzeczy, czyli butów, torebek, kurtek na upartego również, chociaż ja tutaj zaprezentuję różne, ponieważ je mam, ale tak naprawdę jedna porządna kurtka jeansowa wystarczy nam do wielu, wielu stylizacji. Więc znowu są te buty z Zary. Jeśli chodzi o dodatki, to praktycznie nic nie zmieniłam, odjęłam tylko bransoletkę i reszta jest taka sama jak była, więc już nie będziemy tutaj tego dublować. Do tego piękna taka kurtka jeansowa, ramoneska. To jest zupełnie co innego. To jest zakup z Reserved sprzed chyba 2 czy 3 lat. Spódniczki się pozbyłam, kurtkę sobie zostawiłam i na pewno się nie mam zamiaru jej pozbywać, bo ma fajne, przerysowane, szerokie ramiona. I do tego, żeby już tutaj nie dokładać jakiegoś konkretnego koloru, tylko wiecie, pierwsze skrzypce gra ten komplet, no to tutaj uniwersalna torebeczka, również z Reserved. I to jest całokształt, chyba jedna z moich ulubionych stylóweczek. Zostawiłam sobie te różowe spodenki, bo są zjawiskowe po prostu. Do tego dobrałam różową bluzeczkę, żeby być taką różową landryneczką. Jeśli chodzi o dodatki, to oprócz zegarka, właściwie paska, do niego nie zmieniłam nic więcej. Włosy nadal rozpuszczone są i dodatki, buty, konwersy, mój najnowszy zakup. Cały czas się do nich przekonuję, ale mega mi się podobają i to są pierwsze moje wysokie konwersy. Zawsze miałam z tym problem, ale to powiem Wam w innym filmie, to nie ten czas. Jeśli chodzi o dodatki do tego, czyli okrycia wierzchnie i torebkę, to mam dwa pomysły i dwie stylóweczki zobaczycie. Jeśli chodzi o pierwszą, to jest to ramoneska oversize'owa i to jest rzecz, którą ja docelowo chciałam właśnie założyć do tej stylówy, żeby wiecie, konwersy, ta ramoneska, bomba. Do tego torebka, też najnowszy zakup, jeszcze z metkami, dlatego że jak mnie przyciśnie, to będę musiała zwrócić. Na razie jeszcze jest ze mną. Tyle, jestem szczera. Podoba mi się, ale nie na tyle, żeby, wiecie, mus Nie, nie ma musu. Więc to tak wygląda. A druga opcja to jest czarny trencz z Zary. Jest boski, bardzo Wam się spodobał w shortcie i też pasuje tutaj idealnie. Do niego właściwie dobrałam tą samą torebeczkę, czyli mamy takie dwie opcje, jedna bardziej na deszcz, <laughs> bo trencz jest przeciwdeszczowy również, ale nie, po prostu jedna jest z dłuższą wersją, druga z krótszą. Jedna bardziej na luzie, a druga trochę bardziej tak fashion. Także wybierzcie, która Wam bardziej odpowiada. To jest stylóweczka pod tytułem Zaczęłam obserwować jedną panią na Instagramie i bardzo chciałabym się nosić w takim stylu jak ona. Jest to pani, która ma dwójkę albo trójkę dzieci, jest influencerką modową i głównie możemy ją zobaczyć w stylówkach oversize'owych, jeśli nie zawsze. I ja uwielbiam taką stylówę. Kiedyś chciałam bardzo mocno włożyć siebie samą w ramy, mimo tego, że nie musiałam, mimo tego, że nie musiałam, wiecie, chodzić w balerinkach, w jakichś butach niewygodnych, w przyciasnych jeansach, marynarkach i tak dalej, to wracam. Wracam po prostu do swojej stylówki i to jest po prostu kwintesencja mnie, Asi. Czyli mamy graficzną bluzeczkę i to jest bluzka, zabijcie, chyba z Pull&Bear, ale jakaś mega stara kolekcja albo Stradivarius, nie pamiętam, przepraszam. Spódniczka jest właśnie z lumpeksu i ona kosztowała chyba 5 zł. Do tego nowe konwersy, bo bardzo mi się podobają takie rzeczy i gdybym ich nie założyła, to założyłabym buty jakieś zwykłe, niskie sneakersy, na przykład te z Zary i do tego dała skarpetki. Takie wystające skarpetki, żeby to było takie mega przerysowane. No mega mi się to po prostu podoba ostatnio. I do tego duża, oversize'owa, fajna ramoneska, to jest ta z Zary. Torebeczki różowa z Zary na łańcuchu, bardzo fajnie pasuje. Lub ta pani z Instagrama wybrałaby właśnie taką sportową torebkę. Ona w ogóle ma bardzo dużo dodatków z tej firmy Mat coś tam. No, <laughs> ja związałam sobie jeszcze włosy, żeby było tak total na luzie. No i tak, bardzo ona mi się podoba. Całkowita zmiana looku, inne kolory, inne barwy, trochę bardziej mroczno, ale jednak <laughs> chciałam powiedzieć profesjonalnie, no z tą długością spódniczki to może niekoniecznie, aczkolwiek przy okazji tej stylówki chciałabym wspomnieć, że ten film bardzo byłoby mi przyjemnie, gdybyście traktowali jako inspirację do codziennych swoich stylówek i tego, co ubieracie na co dzień, dlatego że do mojego stroju wystarczy zmienić na przykład spódniczkę na spodnie, czy właśnie na jakąś inną, dłuższą spódniczkę, bardziej odpowiednią do Waszej pracy, czy do Waszego po prostu życia. Ale ja prezentuję to, jak ja bym się ubierała, jak ja bym wyszła z domu i jak ja chciałabym się zaprezentować.
Całość tej stylizacji jest z lumpeksu, czyli marynarka taka, widzicie, przerysowana, oversize'owa, to jest Collusion i to jest lumpeks. Spódniczka Levi's jeansowa, też z lumpeksu i bluzeczka to jest ASOS, najzwyklejsza bluzka z krótkim rękawkiem, basic, który kupicie wszędzie. Ja akurat też taką fajną dorwałam w lumpeksie. Do tego dobrałam konwersy, po prostu, wiecie, na kartce, co lepsze, przy okazji tych stylówek mam popisane po prostu różne rzeczy i później jak to ubieram, to nie, muszę zmienić na inne spodnie, muszę zmienić na to, na tamto. Przepraszam Was bardzo. No właśnie, telefon mnie wybił, ale właśnie tu miałam w ogóle w planach inne buty. Nie, docelowo wybrałam konwersy, to się bardzo fajnie wpisuje. Zmieniłam biżu, więc wszystko widzicie, biżu jest inne również. No i do tego trench z Zary i torebka z Ralpha. Od cała ja. Tym razem stylówka dla osób na szybko, do biura, do pracy. Słuchajcie, to jest maks moich możliwości, czyli koszula, dżinsy i sneakersy. Najbardziej gładkie, delikatne i nienachalne, nie krzyczące żadnym logo i tak dalej. Do tego trench i torebka Ralpha. Oczywiście, że trench jest z kwiatkami, oczywiście, że no torebka akurat ma logo, ale <laughs> no koszula nie jest biała, a jest różowa. Jest pasek, który podkreśla talię. Ja wiem, że to nie jest najbardziej <laughs> klasyczna stylówka do pracy, ja sobie z tego zdaję sprawę. Ja nie muszę chodzić do biura, wiecie, mnie nie obowiązuje żaden dress code. I ja rozumiem osoby, które na co dzień chodzą w garsonkach, w spodniach w kant, w loafersach, mokasynach, szpilkach. Ja nie muszę. Wiecie, a może nie wiecie, bo może nie oglądacie moich filmów w większości, że ja nie mogę chodzić w butach na obcasie. Już teraz, kiedyś nie chodziłam z wyboru, bo nie musiałam, nie lubiłam i tak dalej, a teraz nie mogę, bo jestem wyeliminowana po prostu przez moje schorzenia z kostkami i tak dalej. No ale tak, <laughs> starałam się dla Was bardzo, mam nadzieję, że docenicie ten jakże basicowy strój. Po prostu Asia do biura, o, tak go nazwijmy. Super sportowa stylówka do pobiegania po mieście, wiecie, kiedy nie musimy załatwiać jakichś turbourzędowych spraw, ale możemy czuć się na luzie fajnie i stylowo. I przy poprzedniej nie powiedziałam, dżinsy i koszula były z lumpeksu i tutaj też spodnie i nie koszula, a bluza są z lumpeksu i to jest bluza, którą osoby, które oglądały film lumpeksowy, sobie uwielbiły <laughs> i znają jej historię. Właśnie jak ją teraz zakładałam, to Paweł, o, moja bluza, oddaj mi ją. <laughs> Mówię, nie, to jest moja bluza i nie oddam. Turbo fajna, oversize'owa, bardzo twarzowa uważam dla mnie i to jest Under Armour. Fajnie, bo tą stylówkę podkręcają dodatki, czyli właśnie biżutki, kolczyki, wisiorek, buty, dałam konwersy i do tego będzie oversize'owa Ramoneska i szoperka z Karla. Ja nie mam innej, więc wybrałam taką, ale tak naprawdę bez logo też fajnie by tutaj pasowała. Także turbo na luzie, ale bardzo, bardzo wygodnie. Naprawdę mega. Trochę przezroczystości. To jest Zara, ale z lumpeksu. Spodnie wide legi, buty Zara. I wiecie co? Mogłabym tutaj kombinować. Naprawdę. Ci, którzy oglądali Styl 365, wiedzą, że moja garderoba, właściwie szafa z butami jest sporych rozmiarów. Ale nie chciałam, celowo nie chciałam. Chciałam Wam pokazać, że taka forma kapsułowej garderoby czy szafy tutaj też się akurat wmieściła w tym filmie. Tak więc bluzeczka, tak jak mówiłam, jest z lumpeksu, torebeczka to jest ta z Reserved. No i to jest jedna z bardziej ulubionych rzeczy przez Was, moi widzowie, ta marynarka i ona jest, słuchajcie, męska. To jest męski ciuch i ten męski ciuch dokładnie pokazuje, jak fajnie możemy wystylizować my dla siebie kobietki właśnie rzeczy, również z szafy swoich facetów. No i płaszczyk z lumpeksu. Wybaczcie mi zacinanie, ale to już jest 10. stylizacja i ja po prostu tak jadę. Udało się, kochani. 10 stylówek mamy za sobą. Jestem bardzo ciekawa, która Wam się najbardziej podobała. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu. Ja mam swoich faworytów, ale bardzo ciężko by mi było wybrać nawet trójkę. No ale są to moje stylóweczki. Wy wiecie o tym, że ja się noszę raczej wygodnie, raczej sportowo, że ja nie mam szpilek, nie mam nawet mokasynów, bo jeszcze ich nie kupiłam. <laughs> Także no, Wy wiecie. No ale co zrobić? Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, bo ja z Wami jak zwykle cudownie. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!